Mam zaszczyt serdecznie powitać na ziemi sokólskiej prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudę. Jesteśmy wdzięczni, panie prezydencie, że zechciał pan przyjąć nasze zaproszenie. Tym większy to dla nas zaszczyt, gdyż jest to pierwsza wizyta urzędującej głowy państwa w naszym mieście. Panie prezydencie, szanowni państwo, drodzy goście. Powiat sokólski jest niewątpliwie urzekający bogactwem przyrody, wielokulturową tradycją i serdecznością jego mieszkańców. To tutaj trzy społeczności, katolicka, prawosławna i tatarska, żyją od wieków w zgodzie, tolerancji i wzajemnym szacunku. Powiat sokólski to również wspólnota samorządów, 10 gmin i powiatu, którą stanowią ludzie o różnych poglądach, ale całkowicie oddani na rzecz rozwoju naszej społeczności. Panie prezydencie, wraz z wyborem Pana na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej pojawiła się nadzieja na rozwój gospodarczy wschodnich terenów naszej ojczyzny. Nasz powiat położony na terenie Polski Wschodniej ciągle boryka się z zapóźnieniami. Jesteśmy świadomi dysproporcji rozwojowych pomiędzy nami a powiatami położonymi w zachodniej części Polski. Jesteśmy gotowi na zwiększone pozyskiwanie środków finansowych z Unii Europejskiej oraz innych środków zewnętrznych, które mogą przyspieszyć nasz rozwój gospodarczy. Ożywienie gospodarcze naszej części Polski możliwe będzie dzięki rozwojowi sieci dróg, w tym w szczególności dwóch najważniejszych dla nas dróg, drogi S19 i S8. Potrzebujemy jednak w tym zakresie wsparcia władz wojewódzkich oraz centralnych.
Kolejną ważną kwestią nurtującą społeczeństwo powiatu sokólskiego to emigracja zarobkowa naszych mieszkańców. Nasi rodacy zmuszeni do emigracji z powodu braku godziwej pracy liczą na poprawę warunków gospodarczych w naszym powiecie i kraju, gdyż chcą tu wrócić. Z ich ust niejednokrotnie słyszymy słowa poety. Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, panie. Panie prezydencie, wiodącym kierunkiem gospodarczym w powiecie sokólskim jest rolnictwo. Bieżący rok doświadczył rolników szczególnie. Choroba zakaźna, która wystąpiła w naszym powiecie, afrykański pomór świń, spowodował poważne straty w gospodarstwach rolnych. Tegoroczne żniwa odbywały się w skrajnie trudnych warunkach pogodowych. Długotrwała susza spowodowała straty nie do odrobienia. Obecnie trwa szacowanie ubytków powstałych w uprawach. Mam jednak duże obawy, czy przewidziane rekompensaty będą adekwatne do poniesionych przez rolników strat. Szkody łowieckie w uprawach rolnych oraz kary za nadprodukcję mleka to kolejny ważny problem, który powinien być rozwiązany przez władzę wykonawczą naszego kraju. Panie prezydencie, dzisiejsze nasze spotkanie napawa nas ogromną radością z wyróżnienia i zauważenia naszej lokalnej społeczności. Czujemy się zmotywowani pańską obecnością do dalszej wspólnej i zgodnej pracy na rzecz naszej ojczyzny. Pańska obecność, panie prezydencie, to dla nas wielki honor i zaszczyt. Życzymy panu satysfakcji oraz samych sukcesów w sprawowaniu najważniejszego urzędu w naszym państwie. Dziękuję panu bardzo.
Dziękujemy, panie starosto. Szanowni Państwo, teraz głos zabierze prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda.
Szanowny Panie Ministrze, Szanowni Panowie Parlamentarzyści, Panie Starosto, Pani Burmistrz, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni różnych szczebli tutejszego samorządu, drodzy mieszkańcy Sokółki i okolic, drodzy mieszkańcy gminy, miasta, powiatu. Nie przyjechałem tutaj w kampanii wyborczej, przepraszam. Nie dojechałem do Sokółki, ale kiedy usłyszałem, co przed chwilą powiedział pan starosta, że prezydenta nigdy tutaj jeszcze nie było, myślę sobie, kurczę, 406 lat ma miasto i prezydent jest po raz pierwszy, to może lepiej, że przyjechałem tutaj jako prezydent Rzeczypospolitej.
Bardzo się cieszę z tej wizyty. Bardzo się cieszę z kilku powodów. Po pierwsze, dlatego, że mogę tutaj być, nie byłem nigdy w Sokółce. Muszę powiedzieć, że podziwiam te tereny. To nie jest żadna Polska B. To jest piękny, wspaniały kawałek naszego kraju z piękną przyrodą, z której możliwość korzystania powinni mieć wszyscy Polacy. To także kwestia infrastruktury, o której mówił przed chwilą pan starosta. Bo jeżeli gdzieś jest trudno dojechać, to długo się zastanawiasz, zanim się tam wybierzesz. A to także straty na turystyce, na tym wszystkim, co mogłoby stanowić o zasobności państwa, mieszkańców tych terenów i o zasobności tych terenów. Myślę, że to nie jest tylko, tak jak powiedziałem, problem tego prostego, zrównoważonego rozwoju. To także problem realizacji wartości konstytucyjnych, takich jak swoboda wyboru miejsca zamieszkania. To także kwestia wspierania polskiej przedsiębiorczości. To także kwestia dobrej komunikacji pomiędzy naszym krajem a sąsiadami. Komunikacji, która ma strategiczne znaczenie dla naszego państwa, ale nie tylko. Ma strategiczne znaczenie także dla Europy. Dlatego budowa infrastruktury tutaj, w Polsce Wschodniej, Polsce, która, trzeba sobie powiedzieć, pod tym względem została pokrzywdzona na przestrzeni ostatnich 26 lat, jest wielkim zadaniem. Ale to nie tylko infrastruktura. To także dobre szkoły. Myślę tu przede wszystkim o warunkach, bo nauczycieli bardzo dobrych i zaangażowanych w pracę z całą pewnością jest tu bardzo wielu. To, proszę Państwa, także kwestia dobrze funkcjonującej służby zdrowia i wielu tych elementów, których dzisiaj w naszym kraju brakuje. Ale tak jak pięknie powiedział tutaj wcześniej pan starosta, to jest ziemia, na którą powinna patrzeć cała Polska, zwłaszcza dziś, bo ona jest wzorcowa, dlatego że tutaj od tylu set lat mieszają się różne kultury i różne tradycje. I co najważniejsze, wspaniale ze sobą współżyją, tworząc tak charakterystyczną dla Rzeczypospolitej na przestrzeni wieków istnienia naszego państwa z jednej strony mieszankę kulturową, ale z drugiej strony naszą polską wielką tradycję.
To kultura prawosławna, kultura katolicka, ale także kultura muzułmańska, przyniesiona tutaj wraz ze społecznością tatarską, która żyje w Polsce już od setek lat z pokolenia na pokolenie, pięknie wpisując swoją tradycję w tradycję innych, z którymi się tutaj zetknęli, wspólnie żyjąc i wspólnie niejednokrotnie przelewając krew w obronie Rzeczpospolitej. Niejednokrotnie na przestrzeni ostatnich stuleci. I dlatego także cieszę się, że jestem tutaj w Sokółce przed świętem, które będziecie obchodzili już za 10 dni. 95-leciem bitwy nad Niemnem, zwanej też przez niektórych historyków operacją niemeńską, bo jak mówią, to nie była tylko jedna bitwa, to było wiele bitew, które złożyły się na gigantyczny sukces polskiego wojska w 1920 roku. Dwie bitwy przeważyły o wielkim polskim zwycięstwie nad Armią Czerwoną, nad wojskami sowieckimi, które najechały nasz kraj i chciały podbić całą Europę. Bitwa warszawska i operacja niemeńska. Te dwie bitwy i trzeba postawić pomiędzy nimi co najmniej znak równości, bo po bitwie warszawskiej oddziały sowieckie nie były jeszcze całkowicie rozbite i zniszczone. Zdołały się szybko przegrupować i stanowiły znów zagrożenie. I właśnie ta bitwa, która toczyła się na tych terenach, ta wielka operacja, zwycięska finalnie dla wojsk polskich dowodzonych przez marszałka Józefa Piłsudskiego, ostatecznie przeważyła losy tamtej wojny. I to jest piękne, że tutaj czcicie wszyscy razem to wielkie zwycięstwo, że pamiętacie o tej naszej tradycji, że pamiętacie o krwi przelanej przez naszych żołnierzy pochodzących z różnych domów. Tak jak mówiłem, katolickich, prawosławnych, muzułmańskich. Wszyscy stawali razem w obronie Rzeczpospolitej, żeby odepchnąć wroga, który chciał nas zniszczyć. Dobrze, że o nich pamiętacie na różne sposoby, że składacie wieńce, wystawiacie poczty i warty, ale także organizujecie drugą już sztafetę niepodległości. Wiem, że tutaj w Sokółce zapisy już trwają. To wspaniale, że czcicie to wielkie polskie święto na różne sposoby. Bo właśnie w ten sposób, właśnie poprzez pamięć historyczną, właśnie poprzez bycie razem, w ważnych dniach, w ważnych momentach buduje się i tworzy wspólnotę. Dziękuję za to. Chcę podkreślić też rzecz niezwykle ważną współcześnie, nie tylko historycznie.
Samorządy tutaj, w Sokółce, w mieście, w gminie, w powiecie to jedne z najlepszych samorządów w Polsce. Wielokrotnie nagradzane, chociażby za bardzo dobre gospodarowanie finansami publicznymi. To widać, że na tej ziemi, gdzie żyje się trudno, bo mało tutaj przemysłu, gdzie uprawia się rolę bardzo często, ludzie potrafią dobrze gospodarować. I jeżeli mówimy o polskich rolnikach, polskich hodowcach, którzy ucierpieli w ostatnim czasie i na skutek choroby, i na skutek suszy ostatnio, to trzeba powiedzieć tak: zasługują na zdecydowanie większą opiekę ze strony polskiego państwa. Państwo powinno w takich sytuacjach reagować w sposób adekwatny. Adekwatny, czyli taki, żeby straty, które nie ze swojej winy ponieśli rolnicy, zostały im wyrównane. Państwo powinno być na tą okoliczność zabezpieczone, mieć odpowiednie rezerwy. Nie może być takiej sytuacji, że susza powoduje miliardowe straty, a pokrycie szkód jest zaledwie w kilkunastu czy kilkudziesięciu procentach. Szkody powinny być wyrównane w całości. To kwestia także tego, czy państwo jest państwem silnym, czy dba o swoich obywateli, czy nie. I to jest wezwanie na przyszłość. Tak jak mówiłem w swoim wystąpieniu w czasie dożynek jasnogórskich, państwo powinno być przygotowane także pod względem ustawowym, czyli odpowiednich przepisów, na procedury, na szybkie oszacowanie strat, sprawiedliwe i na szybką wypłatę odszkodowań. To jest zadanie, które stoi przed nami. Będę jako prezydent brał udział w przygotowaniu odpowiednich przepisów, bo wiem, że dzisiaj ich brakuje, a te, które są, muszą być udoskonalone. Szanowni Państwo, dziękuję Wam za to, że jesteście. Dziękuję Wam za to, że mnie wybraliście, bo wiem, że wyniki wyborów tutaj w Państwa okręgach wyborczych wskazywały mnie jako tego, który powinien zostać prezydentem Rzeczypospolitej. Dziękując za to zaufanie, którym mnie obdarzyliście, chciałbym Was wszystkich zapewnić o jednym. To nie były tylko obietnice wyborcze. To, co mówiłem w trakcie kampanii, co mieliście możliwość usłyszeć za pośrednictwem mediów, bo tak jak mówię, no niestety do Sokółki nie dotarłem.
To nie były tylko obietnice, to była moja umowa zawarta z polskim społeczeństwem, z moimi rodakami, z moimi współobywatelami Rzeczypospolitej. Jeżeli zostałem wybrany, to znaczy, że treść tej umowy odpowiadała oczekiwaniu większości polskiego społeczeństwa, a moim obowiązkiem jest tą umowę zrealizować. Jestem prezydentem Rzeczypospolitej i zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby ta umowa została zrealizowana. Także w tej formule, o której mówiłem. Czynienia wszystkiego, żeby w Polsce odbudowywać wspólnotę. Przywracać godność tym, którzy są dzisiaj w trudnej sytuacji, tym, którzy często uważają, że władza poprzez brak zainteresowania na przestrzeni ostatnich lat im tą godność odebrała. Chciałbym, żeby ta sytuacja się zmieniła i wierzę w to, że te 5 lat mojej prezydentury do tego się przyczyni. Jeszcze raz Państwu dziękuję za to, że mogłem się z Wami spotkać, że mogłem się spotkać z wspaniałą wspólnotą, którą tworzą ludzie o różnych tradycjach, bo to jest właśnie piękne. Jesteście przykładem, na który powinna patrzeć cała Polska. Różne kultury, różne tradycje żyją razem i razem budują Rzeczpospolitą. I tą Rzeczpospolitą lokalną, czasem nazywaną małą ojczyzną, i tą wielką Rzeczpospolitą. Także poprzez daniny krwi na przestrzeni lat i bohaterstwa, stawania razem w trudnych sytuacjach. Dziękuję Państwu bardzo i chcę Was zapewnić, prezydent Rzeczypospolitej jest dla Was. Dziękuję.
Panie prezydencie, jeszcze raz chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować za te wspaniałe słowa, za słowa otuchy. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Szanowni Państwo, teraz nastąpi uroczyste złożenie wieńca przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę, pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego.
Zwierzyna żyje i należą tam się odszkodowania, ale tą sprawę trzeba uregulować prawnie. Panie prezydencie, liczymy na to. Dziękuję bardzo.
Prosimy do nas! Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz!
Jak panią dopuszczą, to proszę.
40 kilometrów jechałam, żeby zrobić z panem zdjęcie. Dziękuję bardzo.